Jak bydziecie we zoo i ôbejrzycie jakigo kolorowego ptŏka, abo jako szlanga, abo jakigo chrobŏka, takigo, niy wiym, modrego, czyli niebieskigo, to niy bydziecie wiedzieć, co to je. Ale jak to ôbejrzycie, to zarŏ powiecie, dyć to je wieprzek, dyć to je świnia. I na co świnia sie poradzi przidać? No, jak mōmy wiyncyj pijōndzōw, to se możymy kotleta zrobić abo wusztu. A jak chcymy szporować, czyli ôszczyndzać, to sie kupiymy ino ôd świni fet. Co to je fet? To je tłuszcz. Świnia jak rubnie, to kotlety sie niy zwiynkszajōm. Ino to miyndzy skōrōm a kotletym to je tyn fet, tyn tłuszcz, to je masne. I wtedy jak sie świnia, no, przeznaczy do jedzyniŏ, delikatnie gŏdajōnc, to sie biere ta szpyrka, tyn fet, kreje sie go nożym, wytopiŏ sie to we garcu i co mōmy wtedy? Fet. Fet, gŏdajōm niykerzy, je niyzdrowy. Jŏ tam niy wiym, czy je niyzdrowy, ale jeszcze z takōm szpyrkōm, jak ôn je, to ôn je dobry. I ôn wōniŏ. No, rŏz na miesiōnc pozwolōm wōm. No, rŏz na tydziyń tyż. Czyńścij to bych tak niy gŏdoł. Gōrniki gŏdajōm, że jak na dōł sie zjeżdżŏ, to nojlepij smakuje sznita z fetym. No ale dŏwnij i tak szporowali, niy mieli tela pijōndzōw, to ôni tak gŏdali, bo i tak ich na wiyncyj niy było stać. W kożdym razie ślōnskŏ gowa, ślōnski mōzg, ślōnski jynzor wiedzōm, jak fajnie smakuje fet.